Witam wszystkich widzów. Chodzę z godziny w lesie, ale nareszcie trafiłem fajnego fanciora, nie? No. Biłem taką w inną stronę niż wtedy co poszłem, ale siedzi jebana. Taka sama, nie? Jak wczoraj, identyczna. Co to za kaliber, nie? Także już jest gitara. Tu jeszcze muszę po tym lesie tutaj pokręcić. To mi się zaczyna tutaj podobać to. Albo samolot strzelał, albo nie mam pojęcia, co nie? K S czterdzieści trzy. No. Zajebiaszcza łuseczka, nie? Kurwa. Dobra. To jeszcze nakopałem parę rzeczy takich, ale to takich nie należy. Chyba to jest, to mi się wydaje, że to jest kawałek hełmu, nie? Znaczy na pewno nie chyba. Taka sama grubość. To nie garnek. Kawałek hełmu, chyba. Hmm. Chyba to na pewno. Także mam to. Co tam jeszcze mamy? Nożyk jest wczorajszy, łuseczka. Połamana łuska. Ale to nic, to mnie interesuje. O właśnie ta łuska, nie? Zajebiaszcza jest. Czy tu jakiś musiał albo samolotem zapierdzielał pod niebie i strzelał do nich, nie? Albo nie wiem co. Tam gdzie bukowy las, bo nic nie było, w ogóle totalnie zero, zero. Dobra, żegnalski, lecimy dalej, nie?